Siemanko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Lechista, a to jest pierwszy materiał, który pojawia się na moim kanale, pierwszy film. Zaczynamy od takiej miniserii, czyli kariera Liga Mistrzów Sevilla F C, zwycięzca Ligi Europejskiej z tego sezonu. Wiemy, że w tej drużynie jest Grzegorz Krychowiak. To będzie taka miniseria na początek kanału. To, co będzie na kanale, co będę nagrywał, to, co się będzie na nim działo, dowiecie się już wkrótce, bo chyba nawet w następnym filmiku planuję takie nagrać, żeby wam powiedzieć co i jak, co się będzie działo. Ale może wróćmy do tematu tej serii. Gramy w grupie z Realem Madryt, Baselem oraz to jest Liverpool, bo się dowiedziałem, myślałem, że to jest Marsylia pierwsza, ale to jest jednak Liverpool. Liverpool, tak jest. No i oczywiście celem będzie dojście jak najwyżej, może się uda wygrać, ale to naprawdę łatwe nie będzie, bo jakiegoś większego, dużego skilla w P S ie nie mam, wolę grać zdecydowanie we FIFA, ale stwierdziłem, że FIFA jest już naprawdę dużo na YouTubie, a P S no trochę tak odstaje od innych y, produkcji, jeśli chodzi o FIFA. A Liga Mistrzów myślę, że to jest dobry, dobry materiał, żeby go nagrać, także mam nadzieję, że się wam spodoba ten odcinek. Jeśli tak, nie zapomnijcie o kciuku w górę. Może tak na dobry początek by się dobili pięć łapek, to byłoby fajnie. Możecie też zostawić subskrypcję, naprawdę bardzo motywuje. Jeśli się nie podoba, no to... to nie oglądajcie, no po prostu. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do obejrzenia pierwszego spotkania. No i zaczynamy, zaczynamy wielkie emocje. Mecz Liverpool kontra Sevilla F C. Gramy na wyjeździe. Zapraszam was już do skrótu tego emocjonującego spotkania. Pierwsza akcja, Ever Banega, świetny podanie do Iago Aspasa i sami zobaczcie, petarda! Piłka wchodzi w okienko. Iago Aspas pokonuje już bodajże w drugiej minucie bramkarza drużyny przeciwnej i mamy prowadzenie jeden do zera. Naprawdę to, co podał Banega i to, co strzelił Aspas, to są stadiony świata, a nawet więcej. Niesamowita bramka. Palce lizać po prostu. Dziesiąta minuta. Ever Banega stracił piłkę. Balotelli do niej dochodzi. Balotelli mija dwóch obrońców, strzela. Szmata trochę Rico, czyli naszego bramkarza. Balotelli pokonuje go i mamy wynik jeden do jednego. No cóż, nie udało się tym razem, ale nie ma się co podać. Ever Banega, podanie znów fantastyczne do Aspasa. Aspas uderza! Mamy dwa do jednego. To, co podawał w tym meczu yy, Ever Banega, to są naprawdę stadiony świata. Niesamowite były te podania i też niesamowite strzały były Iago Aspasa. Dobry mecz też zaliczał Grzegorz Krychowiak, ale akcja tym razem Liverpoolu. Znów ten Balotelli uderza, ja już się przestraszyłem, że strzeli gola, ale na szczęście Rico obronił, zrehabilitował się. Kolejna akcja Liverpoolu, Lallana wyrzuca do Balotelliego, Balotelli potężnie uderzył, ale świetnie broni znów Rico. Znów się zrehabilitował, można powiedzieć. No i takim też wynikiem kończy pierwsza połowa, dwa do jednego.
Dobry mecz jak na razie, ale z lekkim wskazaniem dla Liverpoolu. Na posiadanie piłki tu na, nie ma co patrzeć, bo grają bardzo na czas, a my tylko z kontry praktycznie. Druga połowa, pięćdziesiąta czwarta minuta, Iago Aspas sam podaje tam do Baki, Baka Kolisa na sam uderza, bez większych problemów pokonuje Mignolet i mamy wynik trzy do jednego, możemy już grać spokojnie i nie dość, że gramy na wyjeździe, jeszcze zdobywamy te trzy punkty, no bo już nic praktycznie nam nie może ich zabrać, możemy grać na totalnym luzie i możemy jeszcze przeciwnikowi nastrzelać trochę bramek.
When you can produce a first touch that is as good as that.
I tak też chcemy zrobić. Carlos Bacca urywa się tam obrońcy, walczy z nim, zobaczmy jak miesza. Niesamowicie tam prowadzi piłkę, bez większych problemów mija jak, e, Kolo Touré, przepraszam. Teraz walczy z Lazarem Markowiczem, czy sobie poradzi? Oczywiście, że tak. Jest, jest wrzutka świetna. Iborra! Słupek. Niestety nie udało się pokonać tej sytuacji bramkarza. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Koke z pierwszej piłki Iborra również. cztery do jednego. Dziękuję, do widzenia. Zdobywamy trzy punkty. Liverpool na kolanach. Będziemy liderami grupy po pierwszej kolejce. I pokazujemy, że, as, że aplikujemy do naprawdę wysokiego miejsca. Tak jak mówiłem, cztery jeden, tak się kończy ten mecz. Bardzo dobry wynik, świetny mecz Grześka Krychowiaka, świetny mecz Timothée Kolodziejczaka i świetny mecz ogólnie naszej drużyny. Ja już was zapraszam do skrótów y, drugiego spotkania na dziś. Moi drodzy, zapnijcie pasy, usiądźcie wygodnie w fotelach, bo zapowiadają się niesamowite emocje. Sevilla kontra Basel. Pierwsza akcja już czternaście minut spotkania. Podanie do Baki od Banegi. Bacca potężnie uderza i tym razem słupek, nie udało się pokonać bramkarza, ale strzał naprawdę imponujący. Kolejna nasza akcja, dziewiętnasta minuta. Iago Aspas uderza bardzo mocno, znów broni Vaclik. To jest bodajże chyba czeski bramkarz, ale jeśli bym się pomylił, to przepraszam.
Oh, listen, I think I can understand at times that
dwudziesta druga minuta. Diaz daleko z rzutu wolnego. Streller przyjmuje to, Streller, dogodna sytuacja, jednak świetnie obronił to Sergio Rico.
I have got to praise the shot here because it's not easy to.
No i teraz akcja Grzegorza Krychowiaka. Sami to ocenicie, czy to jest faul na czerwoną kartkę, no bo widzimy, widzimy tutaj, dostał Grzesiu czerwoną kartkę. Moim zdaniem to jest żółta kartka, taka mocna naprawdę, ale to nie jest czerwona, bo to nie był faul, który zasługiwał na czerwoną, to jest moim zdaniem żółta kartka, no ale sędzia zinterpretował to inaczej. Rzut rożny. Ever Banega. Dobra wrzutka, ale Vaclik tym razem był mocniejszy. Przypominam, że gramy w dziesiątkę. Ciężki mecz się zapowiada już do końca, ale gramy u siebie. Carlos Bacca wykorzystuje to, że kibice nam naprawdę pomagają, schodzi do boku Carlos Bacca, Carlos Bacca, Carlos Bacca, wrzutka i Iago Aspas jeden do zera. To dzięki tym kibicom wygrywamy jak na razie jednym golem. Miejmy nadzieję, że uda się to utrzymać, może nawet podwyższyć. Świetny gol Iago Aspasa, cieszynka też iście kozacka. <laughs> Pozdro.
Miejmy nadzieję, że uda się to utrzymać. No i w pierwszej połowie się udało to utrzymać. Bardzo dobry wynik. Niesamowity mecz Timotego Kołodziejczaka, naprawdę kapitalnie gra. Jeszcze nie ma Grześka Krychowiaka, który by mu tam pomagał z tyłu, a naprawdę spisuje się rewelacyjnie. Posiadanie piłki, no to jak zwykle nie patrzcie na to, bo ja z posiadaniem piłki nigdy nie będę mocny. Czas na drugą połowę. Druga połowa zaczyna się znowu od mocnego naszego akordu. Bacca uderza, broni fantastycznie Wacik. Naprawdę bardzo dobrze się spisał ten bramkarz w tym spotkaniu. Imponująco grał. Te petardy ba Bakki Aspasa bronił bardzo dobrze. Na przestrzale z główki Aspasa nie miał szans. Ale teraz naprawdę dobrze broni. Akcja przeciwników. Mbia do Stre- Streller faulowany. I będzie rzut wolny z bardzo bliska naprawdę. I będzie oczywiście żółta kartka dla naszego środkowego obrońcy, co nie jest dobrą wróżbą, bo do końca meczu zostało jeszcze naprawdę trochę czasu i nie może faulować, naprawdę nie może. No i do rzutu wolnego podejdzie Diaz, o ile się nie mylę, tak jest, Diaz. Uwaga, Diaz jednak ten strzał nie zagroził naszej bramce ani troszkę. Kolejna akcja, no i uwaga. Sami zobaczcie, co się stało, sami to ocencie. Rzut karny, będzie druga żółta kartka i czerwona. Tylko <laughs> żółta kartka jest dla gościa, który nawet nie sfaulował, bo sfaulował Kołodziejczak, a żółta kartka powędrowała niestety dla, no, dla tego kolegi na środku obrony. No cóż, takie bugi gry, ale niestety tracimy gracza. I rzut karny, Diaz kontra Rico. Uwaga! Niestety Diaz pokonuje bramkarza. Było bardzo blisko, kopnął jak ciota w środek, ale Rico nie zdołał bronić. Naprawdę cisnąłem gościa, cisnąłem właśnie yy, Basel i się udało w końcu. Suarez z daleka. Mamy rzut rożny. Naprawdę przez te ostatnie piętnaście minut było tyle strzałów z mojej strony, że to jest naprawdę niewyobrażalne. Walczyłem o to zwycięstwo i zobaczcie teraz, to jest chyba jeden z najładniejszych goli, jak udało mi się strzelić. Ever Banega. Wrzutka z rzutu rożnego. Ever Banega dorzuca. Przedłużenie. Tremulina uderza, broni bramki, zobaczcie. Koke, no to, to, to jest po prostu... To moja głowa wtedy pękła, jak on to strzelił. Niesamowity gol Koke, niesamowity strzał. Daje nam zwycięstwo, bo to jest ostatnia akcja tego meczu. Mamy sześć punktów po tych dwóch meczach. Ale gol naprawdę niesamowity. Też bardzo dobry mecz w wykonaniu całego teamu. Udało się wygrać. Jest naprawdę bardzo dobrze. Teraz czas na najtrudniejszy mecz w grupie, czyli mecz z Realem Madryt. Ale to już nie w tym odcinku, to już w kolejnym. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, łapki w górę. Ja już wam w sumie za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało, że emocje też się wam udzieliły. I na pewno nie zabraknie tych emocji w kolejnych odcinkach. Na razie.
Twerking it on the dance floor. Twerking it on the, twerking it on the, ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it, twerking it on the floor. Twerking it on the dance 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 floor. Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor.
Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the, twerking it on the, ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it, twerking it on the floor.
Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Ratchets in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor.